Cześć dziewczyny. Dzisiaj dwie karteczki. Z racji tego, że Dzień Ojca tuż tuż, to chciałabym Wam po prostu pokazać, jakie kartki wykonałam. Część z Was już na pewno widziała te, które oglądały mój tutorial z powstania karteczki i już jedną z nich widziały. I myślę, że właśnie od niej zaczniemy. Tak pokrótce dla tych osób, które nie widziały tego tutorialu, a chciałyby zobaczyć samą karteczkę. Koperta kraftowa z dwoma sznureczkami i z łapką. Rozwiązujemy, ja sobie tą odłożę na bok. Przewiązana przez środek koperty. I tak prezentuje się kartka, którą wspólnie z, z dziewczynami mogłam zrobić. I te dziewczyny, które oglądały ten tutorial, będą kojarzyły, że chciałam tutaj właśnie dodać listeczek. I ten listeczek, który tutaj zostawiłam, jednak został, ale dodatkowo dodałam tutaj kwiatuszek dla bardziej spostrzegawczego oka. Zauważy tutaj również jeszcze jeden pączek kwiatu i dodatkowy tutaj malutki listeczek dokleiłam. Co się znajduje na tej kartce? Dużo, dużo kwiatów, tekturowy trybik. Tutaj jest trybik z papieru, sizal właśnie gdzieś tam wystaje spoza tych kwiatów, zegar i są murki, cegiełki podklejone. Te czarne są podklejone białym papierem. No i co? Tu mamy śrubeczkę, mamy lampkę i na bazie kraftowej jest wykonana kartka o wymiarach czternaście na czternaście. No i na samym środku mamy najlepsze życzenia w Dniu Ojca. Także nic skomplikowanego, bardzo prosta kartka, mimo to, że dla mężczyzny jest kwiecista. Myślę, że to w żaden sposób nie przeszkadza. Dlaczego mamy chociażby swoim ojcom nie, nie wręczyć kwiatów, czy w formie, w formie właśnie kartki, czy, czy bukietu właśnie. W środku jeszcze nie mam życzeń, jest to miejsce przygotowane, nie przykleiłam tutaj żadnego papieru skrapowego. Stwierdziłam, że w takim, powiedzmy, surowym, w takiej surowej formie też będzie fajnie to wyglądało. No i to tyle. Bardzo prościutka kartka.
I kartka, którą wykonałam dla mojego taty. Jak już tutaj widzicie, taki kufelek piwa z pianką się pojawił i również koperta jest przewiązana właśnie tymi samymi sznureczkami. Kopertę wykonałam sama, dlatego że musiałam ją wykonać pod kartkę. Dziewczyny, nie pamiętam w zasadzie, jakich dokładnie wymiarów jest ta kartka. Tak ona wygląda. Dla zainteresowanych zaraz to zmierzymy. jedenaście centymetrów na dziewiętnaście. I no, ze względu na to, że do zwykłej koperty by mi się to nie zmieściło, zwykłej D L-ki, to po prostu kopertę wykonałam sama. Podpatrzyłam po prostu, jak, jak są koperty wykonane i przycięłam sobie na odpowiedni rozmiar. I tyle. A na karteczce co znajdziemy? Znajdziemy tekturkę i tekturka jest przeciągnięta glossy. Myślę, że tutaj fajnie widzicie, jak ona się błyszczy. No i oczywiście kwiaty z bloczka Flora Book. No i tutaj jeszcze z papieru z kolekcji sobie wycięłam tagusia, zrobiłam, podbiłam go na białym papierze i wytuszowałam delikatnie. Tutaj pod tą tekturką jest kalka, a pod kaleczką, jak już dobrze tutaj widzicie, jest gaza. No i z wykrojnika, tutaj wykrojnik jest, zdaje się, z Ula Design. Kilkukrotnie wykroiłam sobie go na białym papierze i na papierze z kolekcji. Tak się prezentuje karteczka i jest otwierana oczywiście. Żeby było łatwiej ją otwierać, żeby nie niszczyć tutaj tych listeczków, ja zastosowałam sobie tutaj taką malutką tasiemkę i tak to wygląda. Otwierana, możemy sobie ją postawić otwartą, możemy ją sobie gdzieś oprzeć w półeczce. To już będzie po prostu kwestia wyboru mojego taty. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Aha, no i nie powiedziałam oczywiście o tym pięknym kluczu. Jest taki bardzo męski. Spróbuję Wam go przybliżyć, żebyście widziały dokładnie te wzory na nim. Bardzo męski. Mój tata jest taki, taką złotą rączką i potrafi samochód naprawić, chociaż wiecie, no teraz w tych nowszych samochodach to bez mechanika jest ciężko. <laughs> Ale za czasów mojej y, maleńkości to, to po prostu grzebał non-stop w samochodzie i, i tak to sobie wspominam właśnie.
No i oczywiście jakieś remonty, no to po prostu jego konik. <laughs> Także myślę, że taka bardzo męska jest, mimo to, że właśnie znowu pojawiają się tutaj kwiaty. To jest taki, wydaje mi się, kwiaty, taki symbol ukłonu wdzięczności, podziękowania. No taki miły gest moim zdaniem. I nie należy tylko, myślę, dawać, wręczać kwiatów kobietom. Myślę, że mężczyźni też powinni je otrzymywać. Tak się te karteczki prezentują. Są bardzo proste. Nic skomplikowanego. Chciałam właśnie, żeby się zmieściły do koperty, bo czasem jest problem, żeby właśnie zrobić karteczkę do koperty i jeszcze dla mężczyzny w dodatku. Niektórzy mają z tym mniejszy bądź większy problem. U mnie to jest różnie. <laughs> Ale to tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobają takie wersje kartek. Jaśniejsza, ciemniejsza, ale obie z kwiatami. No to co? Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia. Pa!